Maciej Urbanowicz, kapitan JKH GKS-u Jastrzębie. Ogromnie szczęśliwy chyba dzisiaj. Po to mówiłeś, wracam do JKH GKS-u, do Jastrzębia, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski. Dzisiaj się udało.
Tak, ciężko pracowaliśmy, można powiedzieć, 2 lata, tak? Dobrej pracy i dzisiaj to zaowocowało Mistrzostwem Polski. Po drodze były mniejsze sukcesy, ale też bardzo ważne i ta drużyna cały czas się budowała, z każdym miesiącem była coraz lepsza i wszyscy zapracowaliśmy na ten dzisiejszy dzień, na ten dzisiejszy sukces. Myślę, że przed tym sezonem nikt się nie spodziewał, że zajdziemy tak daleko i że udowodnimy wszystkim, że taką, można powiedzieć, mądrymi decyzjami zarządu klubu, Leszka przede wszystkim, tak, mądrymi transferami, mieszanką młodości z doświadczeniem, z dobrymi obcokrajowcami osiągniemy tak duży sukces, tak, bo tak naprawdę każda drużyna w tym sezonie dużo się wzmocniła, było wielu obcokrajowców, dobrych obcokrajowców, ale my pokazaliśmy, że polska drużyna też ma szansę zdobyć tytuł.
Powiedz mi, jak podsumujesz tę rywalizację z Cracovią, bo no, było mocno zacięte te spotkania, to dzisiejsze zwłaszcza. W końcówce przechyliliście szalę zwycięstwa na swoją korzyść.
Takie były całe nasze play-offy. Czy z Nowym Targiem, czy z Katowicami, czy z Krakowem. Każdy mecz był na styku, ale w każdym meczu pokazaliśmy, że te ważne momenty, te chwile przeważamy i to my wychodziliśmy z nich zwycięsko, tak? W play-offie przegraliśmy tak naprawdę 2 mecze i tylko 2 mecze, a reszta 12 meczy było po naszej stronie.
Radek, potrójna korona na waszym koncie, do Superpucharu i Pucharu Polski dorzucacie Mistrzostwo Polski, które chyba najbardziej cieszy.
Ha, zdecydowanie tak, no. Pierwsze w historii Jastrzębia i naszego klubu mistrzostwo smakuje wyśmienicie.
Jak podsumujesz tą finałową rywalizację? Generalnie play-offy były bardzo ciężkie, może poza tym początkiem.
Każdy mecz był bardzo ciężki od początku całych, wszystkich serii, po ćwierćfinału, po półfinał, aż do finału, ale myślę, że byliśmy bardzo dobrze przygotowani pod względem fizycznym, taktycznym. Przegraliśmy tylko dwa mecze i myślę, że zasłużyliśmy na to mistrzostwo.
Jak już wiesz, jak smakuje Superpuchar, puchar jak smakuje mistrzostwo?
Czuję się, jakbym wygrał Puchar Stanleya.
Uśmiechnięty, radosny, no wreszcie koniec i to ten szczęśliwy, wspaniały Mistrzostwo Polski na waszym koncie.
No dokładnie. Cały rok pracowaliśmy na to, aby zdobyć, ciężko pracowaliśmy na to, aby właśnie zdobyć te Mistrzostwo Polski historyczne. No bardzo się cieszymy i myślę, że zasłużyliśmy na te mistrzostwo. Wcześniej wygraliśmy Super Puchar, Puchar Polski i czekaliśmy właśnie na te mistrzostwo i to się spełniło. Jestem bardzo zadowolony z tego.
Leszek Laszkiewicz ogromnie zadowolony i szczęśliwy. Koniec sezonu i Mistrzostwo Polski na koniec.
Dokładnie tak. Przed sezonem nie spodziewalibyśmy, że sięgniemy po trzy najważniejsze trofea w lidze. Jednak to się udało. Szacunek dla wszystkich chłopaków, bo naprawdę zrobili kawał świetnej roboty i już patrzymy w przyszłość.
Okej, to o tej przyszłości za chwilę, ale jeszcze pocieszmy się trochę. Ciężko było, ale finał no, radosny.
Tak, no i nie powiedział, że będzie łatwo. No Kraków naprawdę miał bardzo mocną drużynę i można powiedzieć, że z tego składu, co mają, można było śmiało zrobić nawet dwie, które spokojnie mogły powalczyć o Mistrzostwo Polski, no ale my pokazaliśmy ten taki charakter. Wszyscy walczyli od pierwszego do ostatniego meczu i naprawdę się nam to należało.
Marek Howorka, dzisiaj przeszczęśliwy. Zdobywasz Mistrzostwo Polski z JKH GKS-em Jastrzębie. Jakie to uczucie?
Samozrejme, je to skvelý pocit, hlavne keď sme historicky vlastne prvý titul získali pre toto mesto a jediná škoda, že proste je to bez kibicov a sú pusté tribúny, to je veľká škoda, ale tak nič sa nedá robiť, situácia je taká, tak ideme si to užiť aj takto.
Cały sezon był dobry w waszym wykonaniu. Ty także miałeś bardzo dobry sezon. Dużo trafień, dużo asyst.
Tak samozrejme, tak v play-off to už nebolo také, ale jednoducho raz to padá, raz to nepadá, hlavne dôležité, že sme vyhrali, ale so sezónou som viac menej spokojný. Tak vyhrali sme titul, to bolo to najdôležitejšie, preto som sem išiel. Misia splnená, takže určite to beriem pozitívne.
Kamil Wałęga, mistrz Polski, to brzmi dumnie.
Tak, bardzo się z tego cieszę, jestem zadowolony z tego, że jesteśmy potrójnymi mistrzami, stworzyliśmy historię w Jastrzębiu.
No właśnie, to był trudny sezon, ale bardzo radosny dla was.
Tak, dokładnie. Ten sezon był jak sinusoida, szliśmy raz do góry, raz do dołu, ale na szczęście to, co mieliśmy wygrać, to wygraliśmy i teraz się tylko z tego cieszyć trzeba.
Ste prvá družina, ktorá dokázala vyhrať super pohár, poľský pohár, vyhrať titul. Nielen tie ceny, ale tú prácu, to podejšte, ten charakter, ktorá táto družina mala, bardzo si ho teším. Mali sme všetko, čo sme potrebovali na to, aby sme to dosiahli. Mali sme perfektného brankára, respektíve brankárov. Mali sme obrancov, ktorí potrafili nielen rozohrať. Mali sme lídrov v mužstve, starých hráčov, ktorí to provadili. Mali sme snajperov, ktorí rozhodovali meče. Mali sme valčákov, hej, ktorí nemali problém valčiť, aj keď im nešla hra. Hej. Máme mladých hráčov, ktorí majú pred sebou perspektívu. Myslím, že táto sezóna nám niečo dala a berte si príklad z tých starých. Neostáva nám nič, len sa tešiť a krásne si to užiť. Lebo pre tieto chvíle dlho, dlho sa a ťažko sa pracuje. Veľa potu, veľa krvi nás to stálo a teraz sa treba tešiť. Fantázia, páni.